Główna ulica w Bielsku, zderzenie cysterny z autobusem miejskim, ponad 40 poszkodowanych.
Szybciutko, szybciutko, bo nie ma czasu.
Szpital polowy, wykorzystanie wszystkich służb, pełna gotowość szpitali. Wszystko na wypadek, gdyby taka tragedia wydarzyła się naprawdę. Na szczęście to tylko ćwiczenia.
Zespoły są coraz lepsze, więc i zadania muszą być też troszeczkę bardziej skomplikowane.
W sumie 60 załóg musiało zmierzyć się z 7 zadaniami.
Uczą, tak naprawdę dużo uczą, no i dają do myślenia.
Do myślenia wiele daje to zadanie. To zadanie wymyślone, ale jakże często zdarza się na co dzień.
Ja tym preparatem spryskuję kwiaty.
Zatrucie związkiem, preparatem służącym do ochrony roślin. Jest to zjawisko niestety dość częste, a w Polsce do chwili obecnej praktycznie biorąc nie ma żadnego ośrodka toksykologii dziecięcej.
Jedyny ośrodek w Łodzi zlikwidowano. Rocznie przyjmował 500 dzieci, które często oprócz środków chemicznych połykają kolorowe tabletki, a nawet baterie.
Jeżeli rozleje się kwas w żołądku, może spowodować perforację przewodu pokarmowego, czyli przerwanie ciągłości przewodu pokarmowego, zapalenie otrzewnej i zgon również.
Jak przy każdym wypadku, tak i tu potrzebna jest pierwsza pomoc, zanim na miejsce przyjedzie karetka.
Proszę zabierać!
Należy przede wszystkim ocenić, czy dziecko jest przytomne, zapewnić mu drożne drogi oddechowe, oczyścić jamę ustną z jakichkolwiek substancji, które mogą utrudniać oddychanie.
W przypadku, gdy dochodzi do zatrzymania krążenia, czasu na ratunek jest niewiele. Dla ratowników medycznych mistrzostwa są po to, by ćwiczyć i doskonalić umiejętności. Prawdziwy egzamin zdają podczas codziennych akcji. Ale to także lekcja dla nas. Gdy widzimy wypadek, nie stoimy i się nie przyglądamy, tylko działamy. Monika Zalewska, Wydarzenia, Szczyrk. Raz, dwa, trzy.